No, dzień dobry. To właśnie ja. O, a posiłek, bo listonosz był. A teraz Krzysztof będzie otworzył list, no i mów tam.
Szanowni Państwo, oto liścik, koperta. Oto liścik.
No to czytaj.
Już, panie Wojciechu. Szanowny panie Krzysztofie Kononowicz, jestem pana zagorzałym fanem. Oglądam wszystkie filmiki z pana z udziałem. Jest pan człowiekiem o niebagatelnej inteligencji oraz kulturze osobistej. Bardzo lubię serię filmików z pana udziałem, w którym testuje pan najróżniejsze potrawy z, z różnych zakamarków świata i uwielbiam również, kiedy opowiada pan o latach swojej młodości, o, o członkostwie w KOR-ze oraz Solidarności. Proszę nam opowiedzieć coś więcej o swoim tatusiu, który służył w Armii Krajowej, lecz po wojnie został wysłany przez komunistyczne władze do łagrów na Sybirze. Proszę nam powiedzieć, gdzie walczył pański tatuś, na jakim froncie. W jednym z poprzednich filmów powiedział pan również, że gdy miał pan trzynaście czternaście lat, zmarł pana tatuś. Załatwił pan wtedy sprawy związane z jego śmiercią w stolicy naszego kraju, w Warszawie, i został pan u pałacu pre...
Nie miałeś trzynaście lat.
Proszę?
To nie miałeś trzynaście lat, jak zmarł twój tato.
Trochę starszy byłem już. U pana Lecha Kaczyńskiego. Lecz jest to niemożliwe, ponieważ wtedy była jeszcze komuna i Lech Kaczyński, pana przyjaciel, nie był jeszcze wtedy prezydentem. Myślę po prostu, iż wkradł się tam jakaś mała pomyłeczka. Niech pan to wyprostuje. Przesyłam panu również w tym liście fundusze pięćdziesiąt złotych. Niech pan kupi coś wspaniałego na te pieniążki, przetestuje na filmiku. Załączam również wejść na internet dla pana majora Wojciecha Suchodolskiego. Przesyłam dla pana gorące pozdrowienie i życzę dalszych sukcesów w biznesie. Pozdrawiam, Michał. Panie Michale, za to serdecznie panu z całego serca dziękuję.
O, bardzo dziękuję. Ja najczęściej testuję. O, ja zrobiłem i pokazałem.
I,
Śniadanko i ostrzygłem Krzysztofa.
i szanowny panie e, Michale, chciałem powiedzieć, że ja dzisiaj wpadłem pod kosiareczkę.
No proszę. Ale dobra, otwieraj, bo to nie będzie tyle trwało. Tych. To nie ma. Ludzie wysyłają. O, kapsle. O. Tu bezpiecznik?
Szanowni Państwo, teraz chciałem pokazać, że otrzymałem liścik, nie wiadomo jaki, yy, Starożebry, miejscowość. I proszę zobaczyć, co przysłał ten pan. Przysłał od, samocho- od samochodu
Bezpiecznik.
bezpiecznik. Przysłał graj dalej, trop dalej. I przysłał pieniążki. Pięć groszy, pięć groszy, pięć groszy, pięć groszy, pięć groszy i pięć groszy.
O cholera, a co to, to nie złote.
I przysłał liścik.
Dobrze czytać proszę.
Szanowny panie Pinieś, szanowny pan Wojciech Suchodolski, oto do, do pana. Witam panie Wojciechu, majorze Suchodolski, pana Krzysztofa Kononowicza. Nazywam się Mateusz, mieszkam w Starożebrach, województwo mazowieckie. Jestem waszym wielkim idolem. Oglądam wasze filmy. Imponuje mi najbardziej program kulinarny pana majora i ja ram się, gdy je pan kiełbaskę Bożą.
O właśnie, tutaj jest.
Lubię chłopców.
A, a dzisiaj jajecznicę sa, sezony.
Lubię chłopców. To nie spedał, bo lubi chłopców.
A ja po prostu nie.
Pan major Suchodolski mi się bardzo podoba.
To niech pocałuje mnie w dupę.
Moim marzeniem jest, żeby zrobić e,
Laskę chyba. <laughs> Laskę to twoją niech wyczyści.
z nim pan kiełbasę. Mam dwadzieścia pięć lat i też zajadam się kiełbasą. Pan Kononowicz ma większy bęben niż ja, ale też jem pysznie.
O, tacy ludzie powinni do nas nie pisać.
Smalczyk z cebulką Bożą. Jesteście dla mnie autoryte, autorytorami. Chcę być taki jak wy. Pozdrawiam również pana Meksykano, reżysera oraz pieska Nero. Chciałbym się z wami spotkać i razem nakręcić film,
Nero jajca by ci odgryzł.
przedstawić moją kiełbasę. Popieram politykę pana Kononowicza. Będę, będę na pana głosował w wyborze na prezydenta Polski. Zaproście mnie, a do was przyjadę Moim koleg- z moimi, z moimi kolegami na grillka. Pan Meksykano wszystko na, na, kamer, nakameruje. Wystąpimy piwko albo dwa, może jakieś wódeczkę, a później zjemy cukiereczki.
Ja wódeczki nie piję za bardzo.
Pozdrawiam was bardzo serdecznie.
Jak mam wypić, na pewno nie będę pokazywał, jak piję alkohol.
Chciałbym, żebyście zrobili z tego film.
Bo ja nie jestem żadnym alkoholikiem.
Będę bardzo wdzięczny. Wasz zawsze Mateusz L trzy. Dam wam kilka fanów do ostrej zabory plus mamonę na głupoty. Major Suchodolski, Wojciech i Love Yo.
Love, pocałuj mnie w dupę.
Love.
Niech ci się jeż wychyli z dupy.
Brawo, że powiedziałeś tak.
Ja takich ludzi ogółem nie uważam. Tacy ludzie są dla mnie nie, nie istnieje.
A to ja zachowam.
Dobra, otwieraj następną.
Zaraz.
To nie będzie trwało tyle.
Już, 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 panie Wojtku. Policja. E, Załączenie przesyłam korespondencji pana Krzysztofa zamieszkałego Białystok e, celem nadania biegu sprawie. O sposobie załatwienia sprawy proszę poinformować osobę zainteresowaną o tutejszy Wydział Kontrolny. Kierownik. I to wszystko.
I tutaj następną. To tak nie rób. No otwieraj. Już tyle czasu to trwa.
E, z, zupka filipińska o smaku owocowo-warzywnych cytry o nazwie Kalamansi.
E, zupka filipińska o smaku bulado, czyli szpiku kostnego z wołowiny. No i liścik jest.
To czytaj.
O, jeszcze coś jest.
O, jakie dupki. To na plaży gdzieś, na, na jakimś zachodzie.
Szanowny panie prezydencie oraz szanowny panie majorze, przesyłamy panom azjatyckie danie narodowe w postaci zupek filipińskich. Prosimy o przetestowanie, wydanie opinii na ten temat.
A w Filipinach oni są.
Na rajskiej wyspie Siquijor wciąż rośnie grono fanek pana prezydenta Krzysztofa Kononowicza. Czy chciałby pan przekazać kilka słów do filipińskich piękności?
Jesteście bardzo kochane, piękne kobietki.
E, może być w języku polskim przetłumaczymy, a może chcieli, zachęcalibyśmy pan ukąsić je swoim żądłem.
I o bardzo... Ja będę kąsił.
Szanowny panie majorze Suchodolski, filipińska armia boryka się z brakami w kadrze dowódczej w walce I S I S na wyspie Mindana, Mindanao. Jesteśmy w stanie kupić panu majorowi bilet lotniczy w jedną stronę, jeśli zechce pan poprowadzić do boju batalion komandosów. Czy pan, czy ma pan paszport? Dalej.
Paszport? Ja
Posiadamy na polski przy, przyjazd oficjalną zgodę prezydenta Filipin, pana Rodrigo Duterte, która słynie z silnej ręki oraz hojnej, hojności, obiecał przekazać panu domek z bambusa na, nad samym morzem o wartości, o mać, piętnaście,
do Bombasu bez paszportu. To ja od razu te co trzy, czy tam ile? Ile tam jest na zdjęciu?
cztery!
Cztery. To ja bym od razu z czteroma bym spał.
<laughs> Wraz z kawałkami ziemi uprawnej na wyspie Palawan, awans do stopnia pułkownika oraz awans do stopnia pułkownika oraz do dożywotnią rentę. Czy chciałby pan służyć pod banderą inną niż flaga Bombasu? Oto zdjęcie domu, który E, tutaj na pana czeka, jeśli...
Chętnie bym miał...
Nie przerywaj.
Wszystkie bym bzykał je tam. Żeby były zadowolone, ciepłe, gorące, pachnące.
E, tutaj na pana czeka, jeśli przyjmie pan ta, ta, tą ofertę, tymczasem prosimy o te, testek zupek filipińskich oraz wypowiedź na YouTubie. Pozdrawiamy Polacy z Filipin. P S. W paczce znajdują się także ciasteczka filipińskie dla pana prezydenta, Majo, pana majora oraz pana Americano.
O, o tutaj.
Smacznego.
No, bardzo dziękujemy. O, to właśnie te ciasteczka są. Muszą na pewno być pyszne. A. I bardzo ogółem dziękujemy
Dziękujemy za e, listy, dziękujemy za wszystko.
za oglądanie nas.
Za oglądanie właśnie, co pan major powiedział z całego serca.
I filipińskie wszystkie kochane kobietki całuję.
A teraz niech pan się wypowie się, ja chcę zadać panu majorowi, czy pan major wyraża zgodę przyjąć e, propozycję.
E,
Bo zadali panu pytanie. Tutaj panu, jak, ja kamerę też będę trzymać.
bardzo dziękuję. Po prostu ja nie będę wypowiadał się teraz, bo po prostu długi jest film i ja jeszcze nie skończyłem
Śniadania?
śniadania. I dziękuję i pozdrawiam was wszystkich widzów. I całuję gorąco te opalone ciała, pachnące kobietki, jak nie wiem co bym tak całował. I dziękuję za ten list. Dziękuję.